Powiało chłodem? A może to ja? Teraz mamy szansę! Wszyscy razem do ataku! Dalej naprzód! Nie możemy pozwolić, by wygrali! Dalej do ataku! Uwaga! Uwaga, niebezpieczeństwo! Uważajcie wszyscy! Hej, tylko nie ryzykuj niepotrzebnie! Zimna jak lód. Nawet nieźle! Auć, to musiało zaboleć. Może wybierzesz się do studni leczenia? Chyba musisz skorzystać ze studni leczenia. No idź, idź! No dalej, uciekajcie stamtąd! Odwrót! Kiepsko. Oho, niedobrze. Coś nie pykło. Ach, kurczę. Niedobrze. Ech, co za pech. Tu jesteś. A masz! Ruszam do ataku! Stać, nie ruszać się! Skoro tak mówisz... Naprawdę wolałabym wrócić do badań. Skoro muszę... Hurra! Punkt dla nas! Nie poddawajcie się! Damy radę! Dabdałala! Nie złapiecie mnie! Trzymajcie się! Jejciu! O jejku! A! Wróciłam! Brr, powiało chłodem. Ua! <laughs> Ej, łaskocze! A, wielkie dzięki! Wyleczona! Siesie! Od razu mi lepiej. Okej. Obrona świata to nasze zadanie. Razem pokonamy wszystkie przeszkody. Hej, poczekaj na mnie! Nasz świat jest wart, żeby o niego walczyć. Świat nas potrzebuje. Przepraszam, jesteś Anna, prawda? Najlepszy strzelec wyborowy w Overwatch. Wow, wiele o tobie słyszałam. Ten miecz. Nigdy w życiu nie widziałam czegoś podobnego. Mogę go to znaczy przebadać? Nie igraj z lodem i ogniem, bo przemokniesz! Żabo, motylo, smok? Co to za dziwaczny gatunek? Nie jestem pewna, czy odnajdę się wśród tylu potężnych wojowników. Jesteś tą słynną pilotką mechów, prawda? Bardzo byś się przydała w szeregach Overwatch. Jesteś nicponiem i łobuzem. Jak ty w ogóle możesz patrzeć w lustro? A bu, żaden z ciebie bohater. A ty nie jesteś aby czarnym charakterem? O nie, to znaczy, że ja też jestem czarnym charakterem. Czołem, Genji! Dzięki za pomoc w Paryżu. Podobała mi się twoja bluza. Tutejsze zjawiska meteorologiczne są fascynujące. Możesz przywołać zamieć, żebym mogła ją dokładniej zbadać? To ty jesteś tym okropnym podpalaczem z Australii? Widziałam cię w kulisach zbrodni. Panie szkielecie, pana wdzianko mrozi krew w żyłach.
<laughs> Czas na nową przygodę! Lucio, uwielbiam twoją muzykę. Prawdziwe, jak to mówią, bangery. Ej, McCree, wiesz, która godzina? Doktor Ziegler, mam wrażenie, że nie postarzała się pani nawet o dzień, odkąd się widziałyśmy. Ale uroczy płaz! Założę się, że tam, skąd pochodzisz, jest przyjemnie i cieplutko. Nie znoszę takich łobuzów jak ty. Nie podoba mi się to. Mogę jeszcze zmienić drużynę? A, to ty. Fuj. Bardzo przepraszam, ale czy ty nie jesteś przypadkiem pandą? Wow! O, to ty, mój wymarzony asystent w laboratorium. I to się nazywa zgrana drużyna. O, cześć, to ja, Mei. Coś jest z tobą nie teges. Smuga? Nie wiedziałam, że też jesteś w Nexusie. Zapowiada się świetna zabawa. Wow, wyglądasz na silną. Może nawet silniejszą od Reinharda. Mogę zmierzyć twoje bicepsy? Bitwa się zaczyna! Przygotujcie się! O, aż mam motylki w brzuchu. To co, zaczynamy? Nie szukam guza. Jestem tylko naukowcem. Już nie mogę się doczekać. Ale draństwo. Serio? Tak jest. Przyniosłam przekąski, tylko wszystko mrożone. O, to ty! No to się nie patrz. Co proszę? Mogę cię prosić o autograf? Gdzie? A, mówisz o mnie. Myślałam, że to ekspedycja naukowa. Ojej, przykro mi, nie pamiętam cię. Poznałyśmy się na jakiejś konferencji klimatologicznej? Ale dziwne. Wow, technologia produkcji mechów naprawdę poszła do przodu od czasu, gdy trafiłam do kriostazy. Nie zgodzę się z tym. Nie znoszę takich łobuzów jak ty! Jak można być tak wrednym padalcem? Uch, twoi rodzice powinni się za ciebie wstydzić. Brzmi fantastycznie! Skopmy im... siedzenia! To brzmiało lepiej w mojej głowie. Słucham? Chwileczkę, mówisz do mnie? Wow, dzięki! Z przyjemnością moglibyśmy przygotować parowiec! Mam nadzieję, że w tym planie znajdzie się jeszcze trochę miejsca na zamrażanie. Wykańczanie zostawmy komuś innemu. Masz szczęście, że jeszcze cię nie złapaliśmy. Znam bardzo wygadanego goryla, ale panda mówiąca ludzkim głosem? Tego jeszcze nie było. Tak, jestem bardzo nakręcona.
Mam nadzieję, że nikt tego nie nagrywa. Kriostaza! Ale nie jestem pewna, czy bym ci to poleciła. Oj, chyba mnie polubił. Miejmy to już za sobą, co? Jeśli nie jesteś w stanie powiedzieć nic miłego, lepiej w ogóle się nie odzywaj. Ech, może grzeczniej. Nie, dziękuję. Już nie mogę się doczekać. Zbierzmy podczas tej misji trochę cennych danych. Świetny z nas zespół. Rozprawię się z tym po naukowemu. <laughs> Powinniśmy się kiedyś wymienić notatkami. Wow. Okej, to było super podejrzane. Ale jestem śpiąca. Przepraszam, czy ktoś coś mówił? No, ale już nie mam czasu się przebrać. Smugo, tak się cieszę, że znów stajemy ramię w ramię. Zawsze mnie inspirujesz. Aha, no dobrze, ale może. W takim razie dobrze, że jesteś ze mną. Miotacz endotermiczny jest. Śnieżka jest, pozytywne nastawienie jest. Mei melduje pełną gotowość operacyjną. Nie poddam się. Pokonywać przeszkody. Nic mnie nie powstrzyma. Ech, stać nas na znacznie więcej. Muszę wracać do walki. Wszyscy na mnie liczą. Łojochłelala, zaczekajcie na mnie. Wszyscy na mnie liczą. Pobudka, śpiochu. Ja tylko robię, co do mnie należy. <laughs> Sama potrafię o siebie zadbać. Dobrze ci tak. Więcej czadu. Mam cię. Łup w dziób. <laughs> O, wybacz. Nie znoszę łobuzów. Nie chciałam. Daj bucila. Oj, przykro mi. Naprawdę nic do ciebie nie mam. Masz za swoje. Ups. <laughs> Czy to byłam ja? Dobra robota, Śnieżko. To zbyt łatwe. I tak cię kocham. To nic osobistego. O, przepraszam. Nie wspominajmy o tym, dobrze? Kąt padania równa się kątowi odbicia. Szkoda, że twoja mordercza seria już się skończyła. Nieźle ci szło. Hejka, słonko, Śnieżka przybyła. Niesamowite. Jeden strzał, jeden trup. <laughs> <laughs> Ratujesz mi skórę. Ojej, ale miło. Ratujesz mi życie. Jesteś super. Brakuje mi many. Nie mogę, brakuje mocy. Ojoj, niski poziom baterii. Dzięki wam wszystkim. Dwie łapki w górę. Zawsze daję z siebie wszystko. Ech, to nic wielkiego. Czasami sama się zadziwiam. Nie ma mowy. Nie. Nie ma takiej opcji. No chodź, potrzebują naszej pomocy. Pomóżcie mi tu. Potrzebuję pomocy. Pomocy! To chyba dobry moment, żeby zaatakować ich bazę. Serwujemy mrożonych najemników. Zaatakujmy ten fort. Ta strażnica może się nam przydać. Brońmy naszej bazy! Taka nieśmiała sugestia. Co powiecie na bronienie naszego fortu? Nie dopuśćcie, by wróg zajął naszą strażnicę! Bohater do likwidacji! Ten bohater musi wylądować na lodzie! O, cześć! Potrzebujesz czegoś? Hej, mamy do czynienia z metodą naukową! Tu nic nie można robić po łebkach! Przestań się mnie czepiać! Ach, nie znoszę łobuzów. Jeśli nie przestaniesz mnie zaczepiać, zamrożę cię na kość! Prosicie się o lanie! Śnieżka, bierz ich! Kiedy badałam zmiany klimatu, natknęłam się na kilka osób bystrych inaczej, ale bijesz ich wszystkich na głowę. Strasznie wkurza mnie fakt, że inni bohaterowie już zaklepali najfajniejsze żarty o zimnie i mrozie. W sumie najfajniejsze teksty też. No bo sami powiedzcie, gdzie ściana lodu na życzenie, a gdzie ostrze mrozu jest głodne? Ech, no nic. Ludzie patrzą na mnie jak na wariatkę, kiedy mówię, że tęsknię za Antarktydą. Owszem, było tam przeraźliwie zimno, owszem, brakowało towarzystwa, ale te widoki, arktyczne krajobrazy wynagradzają każdą niedogodność. Na Antarktydzie, w ziemi królowej Maud, jest pasmo górskie, które nazywa się Wilczymi Zębami. Idziesz sobie, jak gdyby nigdy nic, aż tu nagle z lodu strzelają na setki metrów wzwyż wielkie skalne iglice. To było ulubione miejsce kapitana Opary. Kiedy w końcu będzie po wszystkim, chcę tam wrócić. Sprowadzasz mnie z powrotem! Jak nowonarodzona! Jejku! Ej, patrzcie na mnie! Jestem coraz lepsza! Czuję moc! Jestem silniejsza! Wiem, że tam jesteś! Dorwę cię! Niech cię tylko znajdę! Jeszcze nie jestem zimnym trupem! Walka jeszcze się nie skończyła! O, mamy gościa! Hej! Ej, ja cię znam! Jak leci?
Serio? Wow! Nasz świat jest wart, żeby o niego walczyć. <gasps> Jestem taka podekscytowana! Układy chłodzące w normie. Bierzmy się do roboty. To co najpierw robimy? Wow! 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 To jak? Co robimy? O, uwielbiam eksperymentować! Ale nudy. Szkoda, że nie wzięłam ze sobą nic do czytania. Wiesz, że z mojej strony wszystkie obrazki i teksty są na odwrót? Działo śnieżkowe! Siłcią da pao! Ściana lodu! <laughs> Bincian sincieleba! <laughs> To niesamowite! Ulepimy dziś bałwana? Powiało chłodem? A może to ja? Łupu cupu, łupu cupu, łupu cupu! Wybacz, tak mi przykro, wybacz. <laughs> Woohoo! <laughs> Woohoo! Wihii! Stać, nie ruszać się! Poszła zamieć! Jej! Hurra! Woohoo! Au! Wow! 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 Nie lekceważcie mnie! To w imię nauki! Walczę o lepsze jutro! Zaraz tam będę! Ha! Tak! O, co to takiego? Rozumiem. Skoro nalegasz... Fascynujące! Przyrządy oszalały. O, tak!